Przyszła na kurs trenerski dziewczyna, która przyszła, bo powiedziała, że ma mamę alkoholiczkę. W czasie ostatniego dnia kursu powiedziała tak: słuchajcie, muszę się wam do, do czegoś przyznać. Ja tak naprawdę przyszłam na ten kurs z myślą, że jak ja tutaj przepracuję swoje rzeczy, a pracujemy w parach, pracujemy między zjazdami i tak dalej, tej pracy własnej jest bardzo dużo i jako klient, i jako trener. Miałam taką myśl, że jak ja to przepracuję, to moja mama przestanie pić. A co to jest? Manipulacja. My nie mamy robić takich rzeczy po to, żeby ktoś się zmienił. My to wszystko mamy robić dla siebie. I mówi, w połowie kursu się zorientowałam, co ja robię, że ta intencja jest w ogóle zła. I puściłam to. Po prostu przestałam o tym myśleć. Powiedziałam, robię to stricte dla siebie. Okazało się, że w międzyczasie, ja o tym nie wiedziałam, moja mama słuchała wszystkiego. Jakby stała się mimowolnym <laughs> uczestnikiem. I to był ostatni dzień kursu, ona mówi, chcę wam powiedzieć, że moja mama od dwóch tygodni po raz pierwszy nie pije. Przestała pić. To jest trenerka, która potem przyszła na certyfikację ceremonii wybaczenia w kręgu, czyli to było pół roku później, i powiedziała, że mama dalej nie pije. To było naprawdę niesamowite.